Oj, nie było tego już, kurde, 2 miesiące, moi drodzy, jak ten czas leci. Siemano ekipo, witam was serdecznie, a dzisiaj otwieranie paki. Otwieranie paki czerwcowych importów. Chociaż w sumie mógłbym to jeszcze nazwać majowymi importami. Bo jednak wiecie, obiecałem wam comiesięczny przegląd importów amerykańskich bądź jeszcze innych energoli. A ja już mam tutaj wszystko bardzo ładnie rozpieczętowane, wszystko fajnie, ładnie. Cukierek opieprzony. Po co kurde komu energetyki, skoro można dostać cukierka za darmo? I co? Rejzy, moi drodzy, rejzy, rejzy. Wszyscy chcieli. Dobra, ja najbardziej chciałem, ok? Więc zamówiłem rejzy, oczywiście mam nadzieję za każdym razem, że przyjadą w pełnej okazałości, nierozpierdzielone i tak dalej. No i mamy jako pierwszy... Dobra, tutaj takie coś, kurde, zaczynają dodawać te kody kreskowe? Popierdzieliło ich? Ale dobra, który to jest rejs? A! Raze Prickly Pear. Czyli to oznacza, że będziemy tu mieli, kurde, energola o smaku gruszki i kaktusa? Dobra, wszystkiego się dowiem przy testach. Numer 2. Ja już widzę, co to jest, ale trzeba najpierw odpakować. Nienawidzę, jak się folia, kurde, ociera o folię. To jest najgorsze możliwe uczucie, jakie można w ogóle sobie wyobrazić. Jeżeli wy też tego nie lubicie, piszcie śmiało. Tak. Raze Watermelon Frost. Trzeba przyznać, że naprawdę bardzo ładne są te puchy. Kurde, czemu to jest takie? A, dobra. Tu było tylko brudne? Chyba tylko brudne, ale strasznie, kurde, otarte. Dobra, Raze Watermelon Frost. Co my tu mamy? A, już widzę. Jako jedyny basic się ostał, więc ja go zamówiłem i będzie jako pierwszy testowany. Raze Galaxy Burst. Nie, ale naprawdę muszę przyznać, bardzo ładnie wykonane puszki. O Raze'ach też jeszcze muszę troszeczkę powiedzieć. O kurde, nawet się zakurzył z góry. Musiał trochę stać.
Numero drugo, czwarto. Czwarto. Co my tutaj mamy? White Peach. Raze White Peach. Jaka jest różnica pomiędzy tym? To jest po prostu biała brzoskwinia. Jakkolwiek rzecz ujmując, kurde, muszą się jakoś te brzoskwinie różnić, co nie? Caffeine Man też, kurde, myślał sobie nad tym. Bo jeżeli chodzi o te wszystkie smaki Raze'a, to oglądałem tylko i wyłącznie te, których smaki są na 100% wiadome, ok? I ostatni Halloweenowy Frankensour. Nie, ale to jest naprawdę bardzo fajne. No, spójrzcie na to. No. Czy to nie jest jedna z lepszych puszek, jakie kurde można zrobić? G-Fuel przy tym to... No dobra, nie obrażajmy G-Fuela. No i okej, moi drodzy. Majowe importy uważam za zakończone. Dzięki wielkie za oglądanie. Widzimy się przy testach. Co? Jakie 3D? Chłopie! Co ty myślisz, że ja będę kurde cokolwiek coś? Co ty mnie sugerujesz, przepraszam? Jak ja zaniedbuję widzów? Czy ja was zaniedbuję? Jakie 4 głosowania i tam wszędzie 3D wygrywał? No dobra, wygraliście! Moi drodzy, jeżeli wszystko poszło dobrze, w tym pudle znajduje się seria energetyków, które wy bardzo chcieliście. A jeżeli nie, to ja kurde jestem cymbałem. Kurde, gdzie są nożyce? Gdzie żeś zapodział nożyce, chłopie? Dobra, kurde, mamy to. Mamy nożyce. Uff, mordę. Nie mogę was zawieść. Więc mam nadzieję, że tutaj jest to, co chciałem. Albo się z Guilt Free pogniewamy. Dobra, pierwsza warstwa poszła, teraz tu. Okidoki. Meine Freunde.
Kto w ogóle, kurde, dba o te... <laughs> o kartony? Co? O, mamy tutaj to, co chcieliśmy. Co teraz, kurde? Co to jest? Mini zoom. Tam miałem zielonego, to teraz dali takiego. Ten zielony był kaktusowy, a ten co? To musi być jakiś sort winogrona. Ja już widzę, że to jest to. Jestem szczęśliwy. Mam nadzieję, że przyjechały w idealnym stanie. No i co? Moi drodzy, bardzo chcieliście, żebym poruszył temat serii Energoli od 3D, tak? Więc dlatego zamówiłem Energole od 3D, a zaczniemy od... Wow, strasznie, kurczę, tak pogniecione trochę. Są kurde objaśnienia smaków trochę do dupy, ale okej. 3D zielony, Citrus Mist. Bieda. Okej. A, jest basic, jesteśmy uratowani. Ogólnie ta seria to Energole od kogoś. Chłop prowadzący kanał tak podobny do ekipy WK postanowił, kurde, zrobić Energole. Tam ostatnio widziałem, że coś tam odpieprzył i już nie jest więcej ich deweloperem czy tak dalej, ale dalej mamy 3D Frost. No i ogólnie rzecz ujmując, kurde, powiem wam, jak tylko będę pierwszego Energola testował. Ogólnie patrząc na to, to kurde, co wy żeście mi wybrali, kurde, jakieś naprawdę minimalistyczne pierońsko puchy. Nie ma tutaj nic. Tylko 3D i jaki to jest smak. O, tutaj mamy winogrono. Pięknie. W sumie taki minimalizm, kurde, mi nie przeszkadza. To nawet dodaje to uroku. 3D pomarańczowe, Sunburst Flavor. Nie wiem, o co w tym chodzi, ale coś mi się wydaje, że to może być, kurde, pomarańcza. Wiecie, wszystko możliwe. I ostatni Kurde, co to za jakieś scrollpaki? O, najkrótszy, kurde, zabezpieczenie z folii bąbelkowej. Okej. Berry Blue Flavor w pięknej, błękitnej puszce. Chciałem zamówić ich trochę więcej, ale Rejzy mnie naprawdę bardzo ciekawiły, jak one smakują i w ogóle muszę temu wszystkiemu się przyjrzeć i tak dalej. A że jeszcze mi troszeczkę zostało pieniędzy, postanowiłem zobaczyć jedną rzecz. Za chwilę wam to pokażę, wszystko fajnie, ładnie. I nie męczyć mnie przez jakieś 2 do 3 miesięcy. Wziąłem dwie serie, jedną niepełną, jednego smaku zabrakło, a w drugim tam chyba 4. <laughs> Wszystko kurde jasne. Ale myślę, że z tematem importu wrócę, ale dopiero jak mówiłem po wakacjach, jak wrócę do roboty itp. Itd. Wow, tutaj to już kurde centralnie wrapnięte jak cholera. Ale okej, czy to jest to, co ja chciałem? Show me. Mega dużo tego, kurde. Tak. Postanowiłem na próbę wziąć jednego benga i mój wybór padł na Power Punch. Bang to już nie muszę mówić, co to jest. To była naprawdę olbrzymia firma, która naprawdę miała jakieś zataczki z Monsterem i przegrały sprawę, no i dalej produkują energole, okej, ale nie na taką skalę jak na przykład, kurde, kiedyś tam, dajmy na to rok temu. A naprawdę, na jednej stronie jest tych bangów od cholery. Po 10 zł, więc jeżeli byście chcieli, to jeżeli będę testował tego benga, to dam wszelkiego rodzaju linki i tak dalej. No i co? To już naprawdę by było na tyle. Moi drodzy, seria Raze, seria 3D i jeden bang na próbę, bo kolejne, już mogę zaspoilerować, wjeżdżać będą bangi. Te wszystkie i jeszcze wiele innych polskich energetyków będą testowane w najbliższych 2-3 miesiącach, tak jak mówiłem, tak więc wyczekujcie.
Jeżeli miałbym dać jakiś spoiler, to na pewno, że pierwsze z tej dziesiątki wjadą Biały 3D i Galaxy Burst Raze. Tak więc tyle ode mnie ze spoilerów. Widzimy się następnym razem. Naprawdę jestem zadowolony. Teraz tylko cyknę fotę, jakież to bogactwo mi Guild Free dało. I mogę, kurde, układać je. Tak więc widzimy się następnym razem.